Witam. Dzisiaj jest potężny mróz, minus 25. I odkręciłem sobie filtr paliwa. Zobaczcie. Odkręciłem od spodu i na rękawiczkę mi poleciało, jaki syf. O. Widzicie? Jaki syf był w tym? Jakie brązowe paliwo, patrzcie. Widzicie? Jak to miało chodzić? <laughs> Kurwa. Ja pierdzielę, muszę sobie kupić taki filtr. I będzie luks. Zobaczcie, też podłączyłem nagrzewnicę. Gorąca już jest, niech się grzeje ładnie. Tutaj blok też już cieplutki. Zobaczcie, nie było wchodzone do środka. Takie mrozy i zobaczymy, jak on odpali. Niech się ładnie nagrzeje. Akumulator podłączam i zobaczymy. Idziemy zobaczyć, jak case'ik zagada. O Jezu. Kurde. O, jakie temperatury. Świeca się grzeje. O. Jeszcze raz. Coś z hamulcami <laughs> poprzemarzało chyba. Jak to wyłączyć? O. O kurde! Coś... Ale poprzymarzał. Wszystkie błędy wyskakują, <laughs> jakie tylko się dają. Ale ładnie zagadał. Oj, oj, oj. <laughs> Wszystko, kur... Co tu się dzieje? O, zaraz gaśnie chyba.
Ale wszystko, kurwa. Jakie jaja. Wszystkie błędy, jakie tylko mogą, to się <laughs> wyświetliły. Ale zagadał, skurczybyk. Niech się grzeje. Jedna maszyna, która na gospodarstwie zagadała, bo samochód nawet odmówił posłuszeństwa dzisiaj, ładuje akumulator. No luks. No ale zresztą zaraz i tak powiecie, że wcześniej odpalany. Dobra, niech się grzeje. Zobaczymy, czy nie zgaśnie. O, AdBlue się uruchomiło. Dobra. Nie ma to jak Belarusik. Wiechcia w ten filtr i poszedł. Jeszcze wiechciu leży. Elegancko. Zobaczcie, żaden ciągnik u mnie nie odpalił nawet. Znaczy no, Case odpalił. Tylko że zgasł, bo tam chyba jeszcze jest letnie paliwo w nim. Ale o, Belarusik wiechcia dostał. Wodę, znaczy płyn podgrzałem. Luksus, panie. Jadę do stodoły, wjadę nim. Będzie luks.